Siemano, w tej nowej wrzutce robię wszystko, żeby nie robić tej łazienki, dlatego jadę do Nexterio po płytki, które zamówiłem i zaczynam od balkonu. To taka wrzuta. Jestem, dotarłem, zabieram moich 10 metrów kwadratowych, już załadowałem. Tak wyglądałem, imitacja drewna, jak mówiłem. I zawijam się do następnej wrzuty. No i co dalej? Wszystko robię, żeby nie układać tylko tych płytek. Także zacząłem się brać za pierwsze koszenie tego trawnika. No i co? Od razu mogę powiedzieć, że mam tutaj 510 metrów kwadratowych trawnika i bez żadnego problemu sobie tu przejeżdżam na tych dwóch bateryjkach i to na tyle. Także tak to wygląda. Cały dół już zrobiłem. Świeżutka trawa. Ładna, piękna, zielona. Pierwsze koszenie. Jak wam się moje gołąbki podoba? Dobra, to na tyle. W następnej wrzutce zobaczycie, jak walczę z tym balkonem. Także do następnej wrzuty. A ja działam dalej. Pokazuję mojemu słoneczkowi, który mnie kręci, żeby się nauczyła kosić później. Później ja będę leżeć, ona będzie kosić. Nie, Maksiu? Ty też pomożesz? Pomożesz? Nic nie pomożesz?
Siemano. Nie ukrywam, że trochę dni minęło, musiałem odpocząć. Miałem się zabrać za tą robotę, ale tak jednak stwierdziłem, że odpoczynek mi się przyda. Ale dobra, lecę dalej z robotą i pomału sobie odmierzam tutaj płytki. I generalnie tak, śmieliście się, że mówię drewno podobne. No tak to nazywam ogólnie drewno podobno, żeby było coś podobnego, tak jak tutaj też drewno podobne. Ja na tą podłogę mówię drewno podobne. Zobaczcie, jaka firana jest, nie? Się przytrzasnęła od tego zamka. No i tak pobrudziło. No i tu też jest tak drewno podobne, nie? Dlatego tak się będzie wychodzić na tarasik i takie płytki. Pomału sobie je rozmierzam, one już tutaj, znaczy parę dni temu sobie wyłożyłem, dlatego tu jest mokro pod nimi. O, nawet woda stoi. Muszę je ściągnąć. No to leję i to tak sobie stoi woda tutaj. Te przed chwilą dołożyłem. Dobra, miesza z tym. No to co, będę tak działał. Tak chcę je wyłożyć jakoś. Najprawdopodobniej jutro zacznę. Dzisiaj jeszcze odpocznę, bo potrzebuję jeszcze więcej odpoczynku. No i co, tak to wygląda, także... Zresztą to u was i tak będzie, także wam pokażę, jak ja to robię, także do następnej wrzuty. Siemano moje robaczki w tym nowym dniu. 6 rano. Ciężko się wstawało, Magda już o 4 tam z groszem wstała. A co ja dzisiaj? No dzisiaj jadę ten balkonik. Wczoraj trochę jeszcze posprzątałem, odmierzyłem sobie płytki, także mniej więcej wiem, że jadę sobie z całej, zaczynam. Tam mniej więcej 1/3 powinna być tego rozstępu. Jak wyjdzie, tak wyjdzie i już tam lecę. Już sobie je przyniosłem. 10 metrów kwadratowych, maszynka. No i co? Lecę urobić klej. I tak to moje gołąbki będzie wszystko wyglądać. I ruszam. Piękny dzionek. Tak to z góry wygląda. I zasuwam z tym. Ciężko później będzie mi tutaj kłaść. Nie wiem, czy dwóch pasków nie zostawię. Czyli będę jechał, jechał, jechał i później dwa paski, żeby tam jak wyschnie, to potem będę chodzić, nie?
No co innego, jakbym miał rusztowanie i bym zaczął sobie od wewnętrznej do zewnętrznej, a tu muszę na odwrót, od zewnętrznej do wewnętrznej się chować do sypialni. Tak to jest. Maksiu, kawę sobie zrobiłem. Maksiulek jest tu ze mną, trochę smutny, bo pancia poszła, nie? Smutny, Maksiu? Jedzonko byś chciał? Jedzonko dostaniesz, tak jeszcze? No co? No chodź. Pyk. Jedzonko, Maksiu. Kto się tak pięknie przyciąga? Kto się tak pięknie przyciąga? Siad! Daj łapę. No daj łapę. Szczurek, mój szczurek lądowy. Dobra, moje szczurki leśne. Do następnej wrzuty. Siad. Leżeć. Leżeć. No.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Dobra, rozrobiłem sobie któryś tam klej, chyba trzeci. Pokazuję aktualizację. Dzwoniłem jeszcze do Magdy, żeby mi ten system Kubala dowiozła. Pojechała do Leroya, bo mi braknie. Mam pełne wiaderko, jadę dalej, teraz będę miał troszeczkę gorzej. Skocz, Maksiu! Będę miał troszeczkę gorzej, bo będę się przeciskał tutaj, nie? No ale już 4 linie są położone. Zostały mi jeszcze dwie i następnego dnia będę robił docinki, no bo już tam nie wejdę. Już muszę stanąć typowo na te płytki. No i co? Sąsiad jeszcze wpadł z naprzeciwka. Kurczę, zna się, bo od razu powiedział: Emil, a ty ten listwy nie dajesz? Ja kurczę, powiem wam, że zapomniałem o niej. Czyli z zewnątrz widać płytki, a powinienem dać taką, wiecie, listwę, nie? Która ładnie by to przykryła wszystko. No zastartować ją powinienem jako pierwszej i tutaj też, nie? A tak co? Mam gołą płytkę, nie?
No ale nic, no co, już za późno. Znaczy, jakbym ktoś ze mną był i by robił to, że ten, bo wiecie, ta płytka jeszcze musi być uniesiona. Czyli jakby muszę szybko jechać, nie? Wiecie, żeby się sklinowało ze sobą. Tam przy rogach to tam już pikuś, nie będzie tego tak widać, no ale tu musi być naprawdę równa linia. Jakbym miał czas, to bym, ktoś by to robił, to wiadomo, żebym skoczył w samochód, pojechał, bo sąsiad mówi, że jeszcze ją wcisnę, jak to świeże jest, ładnie ją przesunę, no ale że jestem sam, to już jakby wybieram mniejsze zło, albo listwa, albo nierówne płytki później i woda stojąca na balkonie. No to także jeżeli robicie swoje balkony i to jest wizerunkowe, no to jest też jakaś tam odległość, ja to jeszcze ładnie, jak to mówię, z palca wykończę, klejem ładnie zrobię, przyrównam palcem jak silikon i będzie elegancko. Myślę, tak mi się wydaje. No nie jest tragicznie, ale mogłoby być ładniej, o może w ten sposób, nie? Chata za dwie banie, no to powinienem się trochę bardziej przyłożyć, no ale jest jak jest. Dobra, to na tyle. Działam dalej. Ostatnio ziomek mnie odwiedził. Widzieliście tam slapsy, jak wrzuciłem, jak troszeczkę linię pierwszą zaczynałem. Wiadomo, że teraz nie będę biegał i baterię przemieniał, kamerę ustawiał, żebyście widzieli cały proces. Ale ostatnio ziomek był. Siema, siema, o widzę duże postępy, nie? Ja mówię, co, nie oglądasz mnie? Nie, nie oglądam już cię. Ja mówię, a to czemu? No bo wiesz, no trochę tak nie wierzę, że ty to wszystko sam robisz, nie? Myślę, że tylko tak pokazujesz, wyłączasz kamerę, ktoś robi za ciebie, ty włączasz i mówisz, że ty. Mówię, o, pogadaliśmy sobie, ziomuś, dobra, to zrywam się, bo ja do roboty, akurat wtedy Jonca malowałem tym, jak on podjechał. Mówię, co za w ogóle ludki, nie? Co za ludki, wszystkim udowadniać normalnie, nie wiem, niedługo będę srać chyba przy kamerze, żeby wiedzieli, że to ja. Nie, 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 nie mogę z takich ludzi, ale mniejsza z tym, dobra. To na tyle i lecę dalej z robotą. Powiem wam, plecy tak bolą, że tragedia to jest. Małe płytki. Ciekawe, czy się w ogóle więcej bierze pieniędzy za ułożenie małych płytek, czy się więcej bierze pieniędzy za duże płytki. Bo duże płytki, nie ukrywam, już dawno bym miał skończone. To jednak są metry, wiecie, dwie płytki bym strzelił i już by były, odchodziłbym. A tutaj, słuchajcie, tragedia, musiałem rampę zbudować w ogóle, bo nie jestem w stanie inaczej tutaj, wiecie, jest bardzo wąziutko. To se deskę zrobiłem i se przesuwam. Dobrze, że ten Leszek dobrze balustrady pospawał, nic się nie zapada. Pozdrawiam, Lechu. No i tak lecę.
Tak lecę, zobaczcie. No ostatni pasek, ostatni pas tutaj do końca zrobię i to jest na dzisiaj koniec. Jak wyschnie, dopiero po tym będę chodził i będę wklejał przy brzegach. Tutaj pójdą dwie, dużo docinania, cały dzień mi to jutro zleci. Na szczęście dzisiaj miałem ładną pogodę, bo nie waliło mi tak słońce, ale od jutra znowu się zaczynają upały. Także po prostu głupi ma szczęście, to zawsze powtarzam, za dużo tego szczęścia normalnie. A moje największe szczęście jest tutaj i tak ze mną.
Hej.
Także do następnej wrzuty. Siema moje robaczki, w tym nowym dniu minęło parę dni. Nie zabierałem się za to, nie miałem motywacji, wyjaśniałem jedną sprawę, którą kiedyś wam, niedługo wam przedstawię, która nie została rozwiązana z braku kompetencji różnych ludzi, ale to jeszcze ten materiał powstanie. Rozbijam dzisiaj te klipsy, robię docinki. Jutro najprawdopodobniej pokleję, bo dzisiaj już jest późno też, mówię, walczyłem z czymś i Magda będzie zaraz z pracy, także znowu relaksik sobie zrobię. No i tak ten dzionek wygląda. Do następnej wrzuty. Magda jest po pracy, a my z Borysem idziemy Magdzie niespodziankę zrobić. Ona odpoczywa na ogrodzie, leży, a my włączymy jej nawodnienie. A pies się nie rusza? Kołdry ratujcie! Siemano, w tym nowym dniu od razu wam pokazuję, że jest 9 godzina. Wstałem o 5:30, o 6:00 zacząłem robotę i robię te docinki. Tu trzeba dużo precyzji. Tak to wygląda w tej chwili. Ciężko to wklejać, ale jest ok. Tutaj musiałem zrobić na igiełkę, żeby podlecieć tam pod tym równiutko, żeby nie było szparki nawet. Tak to wszystko jest u mnie zrobione, żeby te całe lico było w 100% wykonane. Lecę sobie teraz tutaj. Tu też miałem problem, żeby to wszystko tą małą wklejkę zrobić. No ale idę, idę. Zostało mi raz, dwa, trzy i docinka w rogu. Mycie, następnego dnia fugowanie, zakładanie barierek bocznych i będzie robota skończona. Gitara, co? Dobra. To elo, elo. 8 godzina, jakoś się podniosłem. Dzisiaj mam akcję fugowanie. Ściągam klipsy i zaczynam fugować.
S86 Jasło-Katowic. No i 86 Wygląda na to, że ten telefon się nie położył, do tego zaczyna się
Podbijam wszystko i działam.
ulicy prowadzącej w stronę Katowic.
Zdążyłem 10 lipiec, godzina 13 za 10 minut wyfugowałem. Przemyłem dwa razy, wiadomo, że jest jasno, bo to trzeba porządnie umyć. Tak to wygląda, jak jest brudne. Tu już widzicie, wchodzi pomału słońce. Dzisiaj jest 30 ponad stopni. Także zabezpieczam to przed palącym słońcem, żeby nie spaliło tej fugi, żeby ona sobie ładnie schnęła. Ona jest stosowana do 35 stopni może być, także, ale jeżeli wiadomo, że jeżeli mi strzeli tutaj duże słońce, to może coś się wydarzyć. Także zabezpieczam ją. Pod wieczór myję. Będzie gotowe. Najważniejsze to, że jest zabezpieczone. A na tyle tej wrzuty. Balkon skończony. Myję go już ostatecznie. Nie wiem, po co wąż przytachałem, jeżeli mamy alerty i zaraz walnie ulewa. Dobrze trafiłem z myciem i dobrze trafiłem z przetestowaniem, czy dobrze woda odchodzi.
A mój palec będzie się widzieć, hej. Bo deszcz napadał.
Alercik. Mamy alert. Dobra, zobaczcie. Są balustrady założone. Barierki. Tam też. No i to na tyle. Zrywam się, muszę dokończyć spłukiwanie tego płynu. Cześć.
Zdążyliśmy przed tornadem!
Ale leje.